Króciutką. Hello there. To jest taka krótka analiza. No i przede wszystkim omówienie ostatnich wydarzeń. Obecnie pochmurno, wietrznie, chłodno, ale był upał, był, dało w palnik, było gorąco, było bardzo gorąco. Mieliśmy bardzo silne burze, również u mnie przeszła burza, która poczyniła mm, szkody downburstem dwunastego lipca. Wczoraj skończyło się tylko i wyłącznie na opadach deszczu na ścianie zachodniej, bo zatoka poszła bardziej ku centrum. Mniej szczęścia miało południe kraju, centrum i północny wschód kraju, gdzie przeszły bardzo niebezpieczne układy burzowe. Zanotowano pełno szkód i tak dalej. i tak dalej. Ludzie, pogoda i burz, burze to jest zjawisko lokalne. Zapamiętać jedną rzecz. Burza to jest zjawisko lokalne i takie też będzie. Siema, bo zapraszacie ludzi do transmisji. Luźna taka krótka transmisja. Patrzcie, jak wygląda pszenica w tym momencie po opadach nocnych. A, zapraszam na, na najnowsze filmy. Zostawcie tu kciuka w górę, suba dla zasięgu, żeby być na bieżąco z transmisjami na żywo i z odcinkami na kanale. Oraz wpadajcie na filmy. Zostawcie coś po sobie. Dzięki. A można pisać, jak tam u was, jaka u was pogoda. U mnie w tej chwili, zaraz wynurzę się i wam pokażę. U mnie w tej chwili pochmurno. Upały jeszcze w tym sezonie na pewno wrócą, bo mamy lato w końcu, a nie zimę. Bardziej mnie ciekawi, bardziej to mnie ciekawią, ale też niepokoją mm, prognozy na następne dni, ale więc sobie pójdę zobaczyć coś wokół. A jestem ciekawy, co się odwali w przyszłym tygodniu, bo mogą być opady deszczu, ale też nie muszą, to znaczy... Aha! Filmy z aparatu będą, ale nie wiadomo kiedy, bo mi się podczas naprawy komputer spalił. Pozdro. Komp mi się... Komp poszedł do fachowców po wymianie dysku i się spalił. Hmm.
Można zostawić tu kciuka w górę, suba dla zasięgu, lajka. Po transmisji można zostawić komentarz, to będzie transmisja taka do dwunastej trzydzieści. Co tam u was, widzowie? Dawno nie było pogawędek. Napiszcie, co tam u was. Przejdę się wam jeszcze na północne czoło i wam pokażę, jak wygląda północ kraju. W sensie na północ ode mnie. Dlaczego nie było transmisji na żywo z nadmorza? Bo ja tam byłem na wypoczynku. Były shorty, były filmy. Ja tam odpoczywałem głównie. I nawet nie patrzyłem w prognozy. Dlatego była transmisja. Czemu zdrowia i witam piętnaście ludzi. Siema. Czekaj. A ja udostępnię sobie to na post. Utwórz posta. Dzisiaj to jest taka krótka, medyczna rozmowa. Patrzcie, jak wygląda niebo na pół, na zachód i północ ode mnie. A tu macie tło pszenicy. Pochmurno. Dałam dzwonek. Halo Heidi, alles klar. Wpadaj na Messenger. Jak masz, Kamil Maison jestem na Messengerze. Możesz się do mnie pisać na skrzynkę moją odbiorczą, to wam odpiszę na pewno, jak będę mógł. Halo Heidi, alles klar. Jak dałaś publiczny dzwonek, to ja ci oddam. Można mnie subskrybować publicznie. To mi się pojawi na kanale i na pewno przejdźmy się. Tutaj wszystko zarosło, trawa, tu rośnie pszenica, chmury, silniejszy wiatr, jest godzina dwunasta piętnaście. Można zapraszać ludzi na transmisję, piszcie, co tam u was. W Chrząstowie dużo się pozmieniało. Chociażby tu. Pole uprawne, tutaj są nowe skrzynki, nowe skrzyneczki. Ja mam Gmaila, a masz Messenger lub Instagram? Jak ktoś, ludź, widzowie, kochani widzowie, jak ktoś z was ma Instagrama, jak ktoś was, jak ktoś z was chce, żeby były moje filmy, w sensie, żeby wasze filmy były na moim kanale jako filmy od widzów, bo to jest całkiem nowa seria, którą chcę aktywować. O rany! Ty, patrzcie to. O kurde. O kurde, ziemia się zapadła po opadach. Ziemia się po opadach zapadła. Patrzcie to, widzowie. Normalnie się ziemia zapadła. Zostawcie lajka w górę tu. Jeszcze raz, jak ktoś z was chce, drogi widzko, jak ktoś z was chce, ktoś, ktoś z was chce, aby na moim kanale były wasze filmy pod tytułem oznaczone jako seria od widza, no to wysyłajcie na Messenger prywatnie, na Discorda prywatnie, link podam do serwera, jak wrócę do domu, to podam z komputera link do serwera.
No i teraz jeszcze wam pokażę, jak wygląda Karnowo. W sensie wiatraki, czy też fachowa nazwa turbiny wiatrowe. No i co widzowie, generalnie możecie pisać na mojego maila e, Kamil Kamil Maison dziewięć osiem cztery mail kropka com, to jest mój mail. I możecie tam nadsyłać swoje materiały przede wszystkim. Przede wszystkim. Jak chcecie materiały z burz, żeby były na moim kanale, możecie przesyłać na mojego maila. Ewentualnie mówię, jak masz deszcz, to spoko, u mnie pochmurno i wieje. Jak ktoś z was chce, o, poszła aktualizacja do... No tak, jasne. No i ta, powiem wam widzowie tak, u mnie w porządku, ze zdrowiem jest już nieco lepiej niż było. Miałem kontuzję. Zostawcie tu lajka w górę, komentarze, piszcie jak tam u was, widzę, że jest czterdzieści jeden osób. Jeszcze raz witam. Dopiero siedem minut transmisji, no spoko. Kolejna, piszcie, o której chcecie transmisji na żywo również. Kolejna transmisja powinna pojawić się jutro, ewentualnie w przyszłym tygodniu. Jakoś. Idę w stronę... No dobra, halo Edi, dobra, no to smacznego. Jak ktoś chce, może komentować moje filmy. A jak ktoś też chce, może... O, ale wieje. Dobra. Wracam się w takim razie, ale przelecę. To jest właśnie ta nowość, nie? Skrzyneczka od prądu na działkach. Ale wieje. Dobra, ciul, idę boisk. Dobra, dobra, ciul, idę boiskiem. Piszcie, co tam u was. Widzę, że jest tu jeszcze raz rzut na pszenicę. A tu zaraz mamy jęczmień i boisko. A tutaj patrzcie, jak drzewo ogołociło po tej nawałnicy z dwunastego lipca, po tej burzy silnej. Piszcie coś na czacie, bo nudy. Można zadawać pytania. Zadawajcie pytania, dawno nie było. Można zadawać pytania. Zostawić kciuka w górę. Można do mnie pisać na Messenger. Jestem Kamil Maison, oczywiście e, z awatarem z tym z nadmorza. I w tle mam szelfa. Tak jak tutaj, tak i tam mam w tle szelfa. Jak pszenica gnije, ale pszeni-, pszenica po opadach powoli gnije, ale to akurat norma. Ło, siedemdziesiąt jeden osób, skąd tyle osób się wzięło?
Piszcie, co tam u was, a nie, że jesteście po to, żeby widzieć. Oby było dużo odsłon. Za chwilę podejdziemy w to miejsce, gdzie nawałnica poczyniła największe szkody. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. A tutaj patrzcie na jęczmień. Dojdę do tamtego miejsca. Opowiem co nieco, jak się zainteresowałem burzami i tak dalej i tak dalej. O proszę. Przewalony słupek tu leży. W sensie słupek. Nie no. Piszcie, jak tam u was. I kto według was jutro wygra finał? Bo jutro finał Euro. Za kim jesteście? Hiszpania? Czy może raczej Anglia? A czekajcie, zrobię ankietę. Rozpocznij ankietę. Macie ankietę. Kto wygra mecz? Hiszpania czy Anglia? Macie. Macie ode mnie ankietę, kto wygra mecz, Hiszpania czy Anglia. Ja raczej nie będę transmitował jutro meczu na żywo, bo mi się nie chce. Ale na pewno będę oglądał, bo jestem ciekawy, kto wygra Euro. Naprawdę jestem ciekawy, kto wygra Euro. Piszcie, co tam u was. Za chwilę podejdziemy do tego sławiennego miejsca, gdzie mamy... No, gdzie powaliło gałęzie i za chwilę zobaczcie z bliska, jak to wygląda. No, generalnie powiem wam tak. Można lajkować, po transmisji można komentować, udostępniać. Lecimy po cztery tysiące godzin zarabiania, pany. Ja chcę pomagać innym, nie chcę kasy dla siebie tylko i wyłącznie, ale też po to, żeby pomagać innym. Boisko i działki to jest najbardziej osłonięta część. To jest najbardziej osłonięta część. Patrzcie, jak to drzewo wygląda po tej burzy silnej. Masakra. Ogołocone z gałęzi. Można dawać, można dawać suba z dzwoneczkiem. Kochani widzowie, jeszcze raz. Jak chcecie, żeby wasze filmy były na moim kanale jako seria od widza, no to po prostu wysyłajcie mi na Messenger, moją, mojego maila, którego podałem, oraz na Discorda lub Instagram. Patrzcie, co się tworzy. Jakiś pseudo-shelfer się jeszcze robi z gówna, z opadów. Dojdziemy tylko do tego miejsca i kończę transmisję, bo...
Patrzcie, jak to teraz wygląda. Ja pierdzielę. Tutaj gałęzie już pocięte w większości. Mniejsze gałęzie. A tu leżały drzewa. Wczoraj nie robiłem transmisji, ale drzewa już pocięli i zebrali. Aczkolwiek no... Jeszcze leży trochę gałęzi. Tutaj nie ma... Tutaj bramka została ogołocona, przez, odgrodzona, przez co nie możemy grać meczów już. Płot był. Płota nie ma. Po prostu tutaj płota nie ma. Ja jestem uważny sobie na płot. Tutaj leży jeszcze gałąź. Tutaj pomniejsze gałązki jeszcze leżą. Takie wiecie. Ale tutaj leżał wielki konar, dwa konary leżały, tu leżały dwa. Patrzcie, jak to ogołociło. Raz, dwa, trzy, cztery. Praktycznie pięć gałęzi z tego spadło. Dobra, kochani widzowie. Do zobaczenia z wiecznego Chrząstowa. Zostawcie lajka w górę, suba dla zasięgu i wpadajcie na nowe filmiki. Dzięki, pa! I do zobaczenia niebawem prawdopodobnie.